Siema, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w naszym cotygodniowym Q and A. E, witam Was prosto z mojej kuchni, gdzie jest mój kwiatek, moja lodówka pełna jedzenia i innych dobroci oraz najważniejsze masa pytań, która czeka od Was w kolejce. I tak właśnie jednym z takich rzeczy, które Was bardzo zaciekawiły, szczególnie po moim ostatnim wpisie na Facebooku, gdzie poinformowałem Was o redukcji, którą będę przeprowadzał, tak, redukcji podczas okresu masowego. Wielu z Was zastanawiało się, dlaczego on robi redukcję właśnie teraz, podczas okresu masowego, gdzie powinniśmy się tak na dobrą sprawę skupić na spożywaniu jak największej ilości kalorii, trenowaniu jak najciężej. Otóż powiem Wam szczerze, że zauważyłem, że do pewnego momentu to moje ciało rosło, reagowało bardzo dobrze na węglowodany. Po jakimś czasie zacząłem zauważyć takie negatywne skutki, gdzie moje ciało zaczynało być jakby coraz bardziej miękkie, już nie byłem tak wypełniony, nie byłem tak, ta pompa na treningu nie była już tak imponująca. To był pierwszy znak, że moja wrażliwość na insulinę spada. Zdecydowałem się wprowadzić parę zabiegów, które pomogły mi przywrócić taką wrażliwość na insulinę. Jednym z takich zabiegów było właśnie wprowadzenie nieco większej ilości cardio. Oryginalnie wiecie, że i tak robię jakąś tam ilość cardio, treningu cardio podczas okresu masowego. Jest to od trzydziestu do czterdziestu minut dziennie. W tym momencie wykonuję już około dwóch sesji dziennie po czterdzieści pięć minut. Kaloryczność mojej diety nie zmieniła się specjalnie. Zmieniłem nieco tylko jakby um, kompozycję moich posiłków. Zawierają one mniej węglowodanów. Dzień zazwyczaj zaczynam od trzech posiłków białkowo-tłuszczowych i jakaś mała ilość węglowodanów później w ciągu dnia i około treningowo. Powiem Wam szczerze, że wprowadziłem też parę suplementów takich jak chrom, spożywam też więcej cynamonu, to są niby takie rzeczy banalne, ale powiem Wam, że nawet te dwa tygodnie spowodują, że różnica będzie bardzo duża. Stąd jeśli będziecie widzieć, że na przykład podczas budowania masy macie zastój, nie rośniecie, a nabieracie tkanki tłuszczowej, proponuję Wam właśnie zrobić dwa tygodnie takiego okresu, gdzie przyspieszacie, wchodzicie na większe tempo, dodajecie nieco treningu aerobowego, być może redukujecie ilość kalorii bądź zmieniacie kompozycję swoich makroskładników i to spowoduje naprawdę progres w późniejszym czasie. Warto czasem zrobić jeden krok w tył po to, żeby zrobić później trzy kroki w przód. I taką filozofię wyznaję.
Znalazło się również pytanie odnośnie najstarszego chyba suplementu na świecie, jakim jest kreatyna. Czy kreatyna naprawdę działa, czy to jest suplement, który jest godny polecenia i czy jakaś forma kreatyny jest lepsza lub gorsza. Powiem Wam teraz prawdę, jak to wszystko wygląda. Jest tych odmian kreatyny cała masa, jest jabłczan kreatyny, monohydrat i tak dalej, i tak dalej, krealkaryn. Wszystkie te substancje pochodzą od jednej substancji właściwej, czyli kreatyny, monohydratu kreatyny. Dodawane są do nich na przykład proszek do pieczenia i teraz pewnie zlinczują mnie wszyscy producenci suplementów, ale no takie są realia i drodzy użytkownicy, musicie dobrze o tym wiedzieć, że na dobrą sprawę sami możecie sobie stworzyć ze zwykłego monohydratu na przykład krealkaryn, dodając odrobinę sody oczyszczonej, oczyszczonej bądź jakiejś innej substancji, która powoduje obniżenie zakwaszenia żołądka i to przy, pomaga w przyswajaniu tego suplementu. No i takaż to magia, jeśli chodzi o kreatynę. Kreatyna działa, jest to suplement, który ma na celu nie na tyle jakby spowodować bezpośrednio anabolizm w komórce mięśniowej, ale jest to substancja, która tą komórkę nawadnia. Wiadomo, że środowisko takie nawodnione, organizm dobrze nawodniony, to jest organizm, w którym anabolizm jest lepszy. Ten przepływ składników odżywczych jest zdecydowanie lepszy, stąd kreatyna działa tutaj na wielki plus. Jest wiele, wiele osób ma dylematy, czy warto ładować tą kreatynę, czy powinienem ładować powiedzmy przez okres dwóch tygodni w jakichś monstrualnych ilościach, a później tylko podtrzymywać dawkę. Szczerze Wam powiem, że absolutnie nie ma żadnego, żadnej potrzeby stosowania ładowania kreatyną. Wystarczy stosować ją okołotreningowo, bo to jest właściwy czas, kiedy powinniśmy stosować tego rodzaju suplement. On pomoże nam, tak jak powiedziałem, nawodnić nieco komórki mięśniowe, spowodować większą ilość jakby A T P w organizmie, która przełoży się na bardziej eksplozywny trening, na nieco lepszą wydolność, ale to zupełnie wystarczy. Ilości w zależności od wagi zawodnika i od treningu. Ja moim klientom polecam branie od powiedzmy trzech do dziesięciu gram tej kreatyny przedtreningowo tylko i wyłącznie. Rozpuszczamy ją w ciepłej wodzie, bo kreatyna monohydrat jest w formie takiego kryształu. Do tego możemy dodać odrobinę glutaminy, która obniża zakwaszenie żołądka. Nie pijemy jej absolutnie z żadnymi sokami. Wiem, że jest wiele takich tez, które twierdzą, że sok powoduje jakby delikatny wystrzał insuliny i ta insulina pomaga transportować kreatynę do komórki mięśniowej. Owszem, jest to logiczne, ale z drugiej strony też jest problem ta, tego typu, że często te suki, soki, które zawierają <laughs> suki, no, te soki, które zawierają cukier, cukier powoduje jakby zwiększone zakwaszenie żołądka i to bardzo często może neutralizować kreatynę, powodować, że ona będzie konwertować do kreatyniny, co jest jakby takim ubocznym produktem stosowania kreatyny i może obciążać nasze nerki. Dlatego starajcie się używać kreatynę okołotreningowo, ilości od trzech do dziesięciu gram i to zupełnie wystarczy. Nie wierzcie w jakieś magiczne e, formuły, że ta kreatyna jest lepsza, czy tamta jest lepsza. Tam nie podlewa, tam, tam nie podlewa. Kreatyna jest kreatyną. Monohydrat to jest matka wszystkich kreatyn i tego się trzymajmy. Jednym takim bardzo fajnym pytaniem, które dostałem od mojego fana, e, no fana to nie, <laughs> jeszcze nie mam fanów. <clears throat> No, jednym takim bardzo ciekawym pytaniem, którego, które dostałem od pewnego widza, była ta wiadomość prywatna, w której zapytał mnie on, jak wyznaczać sobie cele w życiu. Wiecie, cele to są rzeczy bardzo ważne. Wyznaję taką filozofię, że nic w życiu nie dzieje się bez przyczyny. Każda, każdy skutek ma swoją przyczynę, stąd możemy przewidzieć pewne rzeczy. Oczywiście w życiu pewnych rzeczy nie da się przewidzieć na sto procent, ale możemy zakładać i jakieś swoje cele i dążyć do nich i spełniać je. To jest absolutnie pewne. Jedną z takich najbardziej banalnych rzeczy, którą mogę każdemu polecić, to jest rzecz, która działa magicznie. Jest to rzecz bardzo prosta, a naprawdę działa cuda. Wystarczy wziąć, za niedługo zbliża się nowy rok, nie zmuszam Was do tego, aby to było już teraz, ale weźcie sobie kartkę papieru przed nowym rokiem, w Sylwestra właśnie dokładnie, weźcie sobie kartkę papieru i wypiszcie sobie siedem rzeczy, zastanówcie, zastanówcie się oczywiście wcześniej, co by to mogło być, co by Was satysfakcjonowało. Wypiszcie sobie siedem rzeczy, które chcielibyście osiągnąć w kolejnym dwa tysiące siedemnastym roku. Zapiszcie je na kartce, tylko pamiętajcie, przemyślcie to i to muszą być rzeczy takie, które są realne. Wiadomo, są cele bardziej takie przyziemne, że chcemy kupić sobie nowy samochód, ale tak na dobrą sprawę powiem Wam, że wszystko jest do osiągnięcia. Wszystko jest do osiągnięcia, tylko musimy w to bardzo wierzyć. Zapisujemy takie cele na kartce i z, z pierwszą minutą nowego roku zaczynamy działanie. Skupiamy się, wypisujemy pierwszy cel, to musi być cel taki najważniejszy i później takie mniej ważne cele, ale uwierzcie mi, że jeśli zapiszecie to na kartce, to będzie swego rodzaju kontrakt, który podpisaliście z, z Bogiem, czy jak to tam chcecie nazwać, i będziecie poniekąd zmuszeni, żeby to zrobić, żeby to zrealizować. Powiem Wam, że naprawdę pewnie czasem rzeczy, które mogą się Wam wydawać nierealne, będziecie w stanie zrealizować. I jest masę takich motywatorów, którzy mówią o tym, że wszystko w życiu jest osiągalne i tak dalej. Wielu z Was myśli, że to są jakieś, jakieś pierdy, że, jakieś opowiad- że ci ludzie opowiadają jakieś głupoty. To jest autentycznie prawda. I jest coś takiego jak Sekret. Każdemu z Was polecam przeczytać sobie książkę albo oglądać sobie film Sekret. Tam jest wszystko zawarte, dowiecie się więcej. Dlatego to jest coś, może niekoniecznie tematyka związana z dietą, choć może i któryś z Was zastosuje to w swoich fitnessowych celach, takich jak zrzucenie wagi, nie wiem, wystartowanie w zawodach, przygotowanie formy życia, czy na przykład polepszenie stanu zdrowia. Każdy z Was może to zastosować, ale to jest zagadnienie bardzo ważne. Także polecam. Jak widzicie, rozbieżność tematów jest bardzo szeroka, skaczemy z, po różnych aspektach życia. Kolejnym takim pytaniem jest pytanie bardzo kontrowersyjne, bo i tego nie może zabraknąć w naszych odcinkach. Jest pytanie o synthol. Co to tak naprawdę jest i czy to jest jakieś oszustwo w sporcie sylwetkowym i tak dalej. Słuchajcie, synthol jest to nic innego jak olej, olej, który powoduje wypełnienie naszych mięśni. Nie jest to żadna substancja anaboliczna, która powoduje przyrost mięśni, jest to po prostu substancja, która ma działanie kosmetyczne. W oryginalnym założeniu takie, takowe ono jest, żeby poprawić jakby wygląd i pełność mięśnia podczas występu na scenie e, zawodów kulturystycznych. E, niestety wiele osób e, oczywiście przegina pałę, idzie w drugą stronę i stworzy się z tego wielki cyrk, w którym tak na dobrą sprawę, jak widzicie często w internecie, e, goście, którzy są napompowani jak e, jakieś balony, wygląda to po prostu ohydnie, obrzydliwie. E, Synthol jest to też substancja, którą stosuje się, e, pewne odmiany syntolu stosuje się w, w terapiach leczenia stawów. Na przykład są to substancje, które stworzą pewnego rodzaju lubrykant dla stawu i jakby naoliwiają go. Ale jeśli chodzi o ten aspekt kosmetyczny, owszem, takie rzeczy stosuje się w sporcie sylwetkowym. Jest to jakby substancja kosmetyczna, to nie jest absolutnie żaden anabolik, to jest rzecz, którą traktuje się nieco jako botoks. Ja powiem Wam szczerze, czegoś takiego nigdy nie używałem, ale rozmawiałem z wieloma osobami, które są jakby ekspertami w tej dziedzinie i powiem Wam szczerze, że ten diaboliczny obraz, który przedstawia nam internet, nie jest aż tak straszny. Są to takie rzeczy, które pomagają niektórym zawodnikom wypełnić pewne partie. Jeśli gdzieś tam mają jakiś uszczerbek, naderwany mięsień, to pozwala wypełniać te luki. Ja nie mogą, ja nie mogę powiedzieć, że jest to swego rodzaju oszustwo. Wiecie co, tak na dobrą sprawę jest to tylko i wyłącznie jakieś narzędzie, które ma pomagać w, w wykreowaniu jakiejś tam, jakiegoś tam ideału sylwetki na scenie. To podobnie jak na przykład można by się było przyczepić do koloru, który kładzie się na, przed wyjściem na scenę. No jest to bardzo kontrowersyjne. Ja szczerze powiedziawszy nigdy tego nie używałem i powiem Wam szczerze, że jestem jednak zwolennikiem prawdziwych mięśni, takich żywych, które żyją, reagują, ale owszem, coś takiego jest.
<clears throat> No. I teraz kolejna rzecz. Ryż. Biały czy brązowy? Oto jest pytanie. Ryż biały czy brązowy? Bardzo wiele osób jest zwolennikami ryżu brązowego, bo twierdzą, że on ma niski indeks glikemiczny. Ehm, owszem, zgadza się to, e, absolutnie. E, ma nieco niższy indeks glikemiczny niż ryż biały, ale powiem Wam, że tak na dobrą sprawę to też dużo zależy od tego, jak my ten ryż przygotujemy. E, to jest raz. E, jedna taka zasadnicz-, jedną taką zasadniczą rzeczą jest to, że ryż biały niczemu tak na dobrą sprawę nie ustępuje ryżowi brązowemu, e, a może być i jest właściwie moim zdaniem o wiele lepszym źródłem węglowodanów niż właśnie ten ryż brązowy. Z tegoż to względu, że ryż brązowy zawiera kwas fitynowy, jest dosyć głośno o tym we wszystkich tych szkoleniach, jeśli chodzi o dietetykę kliniczną. Absolutnie się tym, z tym zgadzam. Jeszcze przed tym faktem, kiedy nie wiedziałem tak na dobrą sprawę, że coś takiego jak kwas fitynowy w ryżu brązowym jest, czułem, że coś z tym ryżem brązowym jest nie tak. Nie trawiłem go optymalnie, chodziłem wzdęty i wielu moich klientów, których już paru miałem okazję przetrenować, stwierdziło tak samo, że owszem, ten ryż jakby nas zasycał w pierwszej, nie chodziliśmy tak bardzo głodni, ale to trawienie było bardzo zaburzane. Kwas fitynowy ma takie właściwości, że wiąże takie wartościowe minerały i pierwiastki i nasz organizm jakby traci, zaburza to trawienie. Nie jestem ekspertem w dietetyce klinicznej, więc nie będę się tutaj mądrzył i czytał z, z monitorka obok, żeby Wam wszystko wytłumaczyć, tak jak to robi wielu, ale tak na dobrą sprawę jest to logiczne i powiem Wam, że z moich odczuć nie polecam ryżu brązowego absolutnie. Trzymajmy się od ryżów białych, czy to jest ryż parboiled, czy to jest ryż basmati, czy to jest ryż, ryż jaśminowy, tego rodzaju ryże, starajmy się go po prostu nie rozgotowywać. Pamiętajmy też o tym, że indeks glikemiczny potrawy zależy też bardzo od jakby kombinacji, w której zostanie ten ryż spożyty. Jeśli to będzie sam biały ryż spożyty, owszem, ten indeks glikemiczny może być dosyć wysoki czasami, ale musimy wziąć też pod uwagę, że no, praktycznie każdy z nas, jeśli spożywa posiłek taki pełnowartościowy, kulturystyczny, jest tam oczywiście jakieś mięso. Jak wiemy, białko spowalnia wchłanianie i trawienie, także do trawienia węglowodanów tego ryżu potrzebujemy środowiska zasadowego, do trawienia białek potrzebujemy środowiska kwasowego, ale te dwa produkty, jakby te środowisko zasadowe i kwasowe neutralizuje się i stąd to trawienie się wydłuża. Dlatego też musimy to wziąć pod uwagę. Z mojej strony polecam Wam ryż biały.